Witajcie kochani. E, dzisiaj e, nagram taki odcinek e, o zamieszaniu, które się wytwarza. Już mówiłam kiedyś o Sa-, e, Sarumanie i o tym, czy naprawdę powinniśmy zaglądać w oko Sarumana. Ale najpierw powiem Wam, że Izraelici wymyślili taki sposób na jakby takich kilka sposobów na radzenia sobie z kryzysem. To są bardzo fajne sposoby i dla nas, dla liderów, którzy prowadzimy różne rzeczy, naprawdę można odkryć, co mi pomaga w przejściu przez kryzys. I słuchajcie, jednym z takich rzeczy oczywiście jest duchowość, czyli zaangażowanie się w duchowe rzeczy, w modlitwę, szukanie Boga bardzo nam pomaga, ale okazuje się, że nie wszystkim, że niektórym pomaga relacja, czyli takie rozmawianie o rzeczach, które są trudne, o rzeczach, z którymi się zmagają i bycie z drugim człowiekiem, innym to pomaga. Innym w ogóle pomagają sporty, czyli jak dużo wychodzą, dużo endorfin się uwalnia, to, to wtedy po prostu stawiają na nogi. Innym pomaga oglądanie jakichś takich rzeczy typu filmy, sztuka, czyli takie artystyczne rzeczy, malowanie i to powoduje, że jakby ich dusza powstaje. I w końcu jest jeszcze taka grupa, którym pomaga bardzo mocno to, że, e, że szukają wiadomości, czyli sprawdzają, e, co się dzieje, jak się dzieje, jakie będą, jakie są przewidywania, jakie są, e, jakie są wartości różnych, e, różnego chorowania i tak dalej, i tak dalej. No i oni mówią, że jeżeli to jest P T S D, czyli posttraumatyczny stres, to jeżeli różne grupy ludzie znajdą takie swoje rzeczy według swojej duszy, no to szybciej staną na nogi, nie popadną w depresję, nie popadną w nerwicę. I wiecie, i to jest bardzo ważne, żeby się odnaleźć, co mi pomaga. Co mi pomaga w takim momencie, czy bycie z przyjaciółmi, czy, e, czy właśnie takie zanurzenie się w Panu Bogu, tak? E, I e, a propos tej ostatniej grupy, którą wymieniłam, czyli grupy dotyczącej badania różnych rzeczy, sprawdzania różnych rzeczy, to to jest grupa, która, która musi być bardzo ostrożna, ona się najbardziej wy, wywala, że tak powiem, z tego względu, że ilość złych wiadomości, którą ona usłyszy, yy, nigdy nie jest wiadoma, czyli w zależności od tego, jak te osoby się czują, tak, jakie są ich emocje, jaka, jak pełna jest ich bateria, od baterii mówię na ja jestem, także możecie sobie tam posłuchać, tak dużo oni są w stanie wytrzymać. Ale co się okazuje, słuchajcie, my musimy naprawdę zobaczyć, czym, czym my się napełniamy, co mamy w naszych serduchach. Czyli musimy zobaczyć, zobaczyć jakby, ile mamy takiej siły przerobowej w sobie. Bo nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że jeżeli chodzi o duchowe kwestie, to bardzo często dla ludzi widzących i dla ludzi słyszących, to, w czym oni się zmierzają, to to, że o wiele mocniej przemawia do nich ciemność niż światłość. Ta ciemność przemawia, spre-, przemawia specjalnie. To są te same kanały odbioru duchowego. Ta ciemność przemawia specjalnie, bo dzięki temu ludzie się zamykają wskutek tych złych informacji, które s-, słyszą. Mało kto z nas jest w stanie przełożyć te jakby te proroctwa czy te sny, które są takimi demonicznymi, na to, co Bóg chce tobie przez to powiedzieć. A można to zrobić. Nie miałam o tym mówić, ale powiem. Można to zrobić przez to, że jeżeli widzisz tak mocne, straszne rzeczy, to możesz się modlić o coś totalnie przeciwnego niż widzisz, tak? Wtedy nie będziesz współdziałał z planem nieprzyjaciela. Ale jakkolwiek te wzbudzanie tych mocnych, dużych, strasznych rzeczy, ono powoduje, że my nie mamy siły pójść do przodu, czyli diabłu na tym zależy. Zależy na, na tym, żeby nas wystraszyć, żebyśmy mogli, mogli, nie mogli pójść do przodu. I wiesz, i teraz jest kwestia taka, że musimy zobaczyć, że trochę jesteśmy tak jak ci zwiadowcy. E, dwóch, Jozue i Kaleb, to byli ludzie, którzy trzymali się razem, ale Jozue to był człowiek, który siedział cały czas przy namiocie Mo- Mojżesza. Więc to był człowiek, który cały czas był napełniony Bożym Słowem. I teraz, kiedy on zderzył się, o Kalebie wiem mniej, jeszcze tego nie rozważyłam, ale kiedy on zderzył się z tymi wszystkimi rzeczami, które pokazywały mu jego oczy w ziemi obiecanej, zobaczył olbrzymów, zobaczył te wszystkie rzeczy, które im zagrażają, to to, co było w nim zbudowane przez obecność Boga w jego życiu, przez to, że on ciągle był przy tym namiocie zgromadzenia, to nic nie zmieniło. Natomiast tych pozostałych z dwunastu zwiadowców, tak, czyli ta dziesiątka, oni nie mieli tego typu doświadczeń. I dlatego te informacje, które dostały ich oczy, te informacje, które dostały, został ich słów, to ich zmiażdżyło. Pomimo tego, że przynieśli wielki owoc, to ten owoc był za mało wystarczający, żeby oni uwierzyli, że to jest ziemia obiecana dla nich i że Bóg ma swój plan w tym, co się dzieje. I podobnie będzie z tobą. Jeżeli nie będziesz wzmocniony, nie będziesz po prostu zakorzeniony w nim, nie będziesz miał y, obecności Bożej w swoim życiu na stałe, to te złe informacje, one cię zmiotą. Nie możesz być dzielny, bo to są informacje o śmierci, o morderstwach, to są informacje o tym, że przyszedł ten, który kradnie, zarzyna i wytraca i to się powiększa. I jeszcze ludzie mu wierzą, tak? Ale z tego też się biorą wszystkie teorie spiskowe, tak? W których człowiek pełny tych informacji próbuje spiskować, jak to, jak to, co się stanie, jak to, co wpłynie na świat. Ale słuchajcie, prawda jest taka, że musimy pamiętać o tym, że dzieje się wola Boża. Ja wczoraj weszłam w wiadomości, nie lubię tam za często wchodzić, ale wczoraj weszłam, ponieważ jadę do, do szkoły Ducha Świętego na wykłady dla, dla ludzi proroczych. I tak myślę, czy ja pojadę, czy nie pojadę, bo prawdopodobnie będę jechała pociągiem.
I chciałam sobie posłuchać. I słuchajcie, tak słucham sobie tych wiadomości. Słucham najpierw o ilości zgonów, oczywiście o nowych szpitalach, o tym, o tym, o rządzie, który się tłucze ze sobą, tak? Ale w pewnym momencie wyławiam pewną informację, że Polacy są zastraszeni. Że Polacy są, później przypomina mi się wiadomość na Facebooku, że Polacy są jednym z najbardziej zastraszonych pandemią narodów. Więc dochodzę do wniosku, że kurczę, naprawdę <coughs> ktoś próbuje nas nieźle zmobilizować, ale słuchajcie, to nie wszystko. Później po prostu przypominam sobie posty pewnego mojego znajomego, który pisze o swojej chorobie i pod tym postem urywa się tona hejtów o tym, że on nie wygłasza Królestwa Bożego i innych rzeczy. Czyli słuchajcie, człowiek jest zaatakowany chorobą, pisze o swoich przeżyciach. Ja bardzo często słyszę ludzi, którzy mówią o swoich przeżyciach z racji zawodu i z racji tego profetycznego namaszczenia, które gdzieś mam. Tak? Więc wysłuchuję tego, ale okazuje się, że to jest głoszenie złej nowiny, więc myślę sobie, jakie zamieszanie jest otwarte tutaj. Ale słucham dalej tych wiadomości i nagle w wiadomościach, których słucham, jest przerzutka do Hiszpanii. Jest napisane, że w wielu miejscach, które są bardzo zaatakowane, odbywa się pewnego rodzaju poruszenie duchowe. Że ludzie, którzy nie chodzili do, koś- do kościoła, zaczynają szukać Boga, zaczynają szukać miejsc odnowienia. Ale jest od razu stwierdzone, że ci, którzy do Niego chodzili, zniknęli, ale pojawia się o wiele więcej e, nowych. I niewierzący reporter mówi tak: proszę Państwa, to jest bardzo niezwykłe. Ludzie poszukują duchowego poruszenia w tym czasie pandemii, w którym żyjemy. I kochani, z tą dobrą nowiną Was zostawiam. W tym natłoku wszystkich informacji, lęków, strachów, śmierci, które nas otaczają, Jezus zaczyna swoje Boże poruszenie. I niewierzący zaczynają je widzieć. Słuchajcie, są nowi ludzie, armia nowych ludzi, która jest gotowa, aby ruszyć. To jest czas dla nas, kiedy możemy zacząć im mówić o dobrym Bogu, o Jezusie, którego znamy, który jest w stanie przeprowadzić nas przez każde trudne doświadczenie, przez które teraz przechodzimy. Naprawdę tych doświadczeń będzie jeszcze więcej, zamieszania będzie jeszcze więcej, ale to nie zmienia faktów, że realizuje się plan Boży, nie plan demoniczny, nie plan nieprzyjaciela. My nie musimy współdziałać z planem nieprzyjaciela, ale nie musimy się bać, kiedy ktoś mówi o swoim cierpieniu. Możemy z nim współczuć, możemy mówić, że się modlimy, możemy go z tamtych rzeczy wyciągnąć, ale przede wszystkim musimy powrócić do kościołów. Kochani, ściskam was mocno i niedługo już wyruszam. Najpierw siedzę do wieczora z pacjentami, a potem jadę na trzy dni do Mysłowic z super ludźmi. Będę miała czas yy, i będę mówić o Bogu. I będę mówić o tym, kogo najbardziej kocham. Do zobaczenia, do usłyszenia.